Witam. Jest to trzeci dzień mojej wędrówki. Znajduję się w tej chwili koło jeziora o niewypowiadalnej dla mnie nazwie. Zaraz wam pokażę miejsce, gdzie spaliśmy. To znaczy ja i kamerzysta. Jak widzicie, tak to wygląda. Byliśmy osłonięci przez skały od wiatru. Póki co mamy szczęście, bo w ogóle nie pada. Ja śpię tylko i wyłącznie w śpiworze. Nie mam żadnej osłony. Tej nocy nie spałem prawie w ogóle z tego względu, że była pełnia i po prostu nie dawało mi to spać. Tego nie widać tutaj na pewno na ujęciu, ale ten cały teren to jest jedno wielkie bagno. Jest dużo wody, także trzeba trochę uważać, żeby się po prostu nie wpierdzielić nigdzie. Bagna się dalej nie skończyły. Co kawałek dosłownie człowiek się zapada. Ale nieźle weszliśmy właśnie na ścieżkę pod nazwą Miners Track i idziemy pod górę. Jesteśmy w tej chwili na przełęczy, która nie ma nazwy. Wieje silny wiatr. Zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda okolica. Tamta góra nazywa się Y Goel Foch, czy jakoś tak. Tam się nie wybieramy w ogóle. Zobaczcie sobie okolicę, jak wygląda. Tamta góra, na którą właśnie idziemy, nazywa się Glyder Fach, czy jakoś tak. A tutaj jest coś ciekawego. Jest to góra Tryfan.
Tutaj widzicie w dole jest jezioro o niewymawialnej nazwie, przy którym spaliśmy dzisiejszej nocy. Idąc dalej widzicie odblask, to jest jezioro Glaslyn. Byliśmy przy nim wczoraj. Idąc dalej właśnie widzicie Snowdon. Dzisiaj w sumie wychodzi na to, że jest lepszy dzień, jeśli chciałoby się na niego iść. A my idziemy tam. Tamta góra przed nami nazywa się Glyder Fawr. Już powoli zbliżam się do góry Glyder Fawr, czy jakoś tak. Widzicie, jest ona właśnie na wprost mnie. Za chwilę tam dojdę, to zobaczycie okolice. Znajduję się w tej chwili na przełęczy zaraz blisko góry Tryfan, którą zapewne widzicie tam w tyle za mną. Zaraz nastąpi szybka reorganizacja szyków, to znaczy zamienimy się plecakami z moim kamerzystą, on ruszy drogą okrężną, a ja resztę w takim razie ruszam na Tryfan. Dobra, sprawa ma się następująco. Odpuściłem sobie Tryfan. Powody właściwie są trzy. Po pierwsze, że powoli zbliża się wieczór, a to jednak nie wydaje się, żeby była wyprawa na dosłownie godzinę czy trochę więcej. Kolejna sprawa to złe buty mam. Jestem w tej chwili w desantach i mam cały ekwipunek na sobie, także być może pomyliłem drogę, jest to bardzo prawdopodobne, bo tu nic nie jest oznakowane. I po prostu w pewnym momencie znalazłem się w sytuacji, kiedy nie było za bardzo drogi i dosłownie wisiałem na dwóch rękach nad przepaścią w pewnym momencie, bo tak mi się zdarzyło, z tym całym plecakiem, ze wszystkim. Także sytuacja ma się następująco. Idę teraz normalnie dookoła góry. Zobaczę, jak ma się sprawa z drugim wejściem od drugiej strony. Jeśli po prostu przynajmniej będzie wyglądało, że jest łatwiej, no to wyjdę. Jeśli nie, to po prostu sobie odpuszczę. Tym razem wrócę tu najwyżej kiedy indziej.
Bo tu jeszcze ważna sytuacja, o której trzeba napomknąć. Survival survivalem, ale jeśli jest się w takiej sytuacji jak ja w tej chwili, to byłaby po prostu głupota i wręcz niebezpieczne, żeby pchać się tam dalej. Także tak jak mówię, odpuszczam sobie na razie. Być może jeszcze to zrobię, jeśli nie, to być może tutaj wrócę kiedy indziej. Jezioro, które przed chwilą widzieliście, nazywa się Llyn Idwal, czy jakoś tak. Zamierzamy spędzić tutaj dzisiejszą noc. Jak widzicie, okolica jest przyjemna. Nie pokazywałem niczego wcześniej, bo zwyczajnie nam się spieszyło. Nie było czasu nic nagrywać. To, co mówiłem wcześniej, jako jeden z powodów, dlaczego nie wyszedłem w końcu na ten Tryfan, że jest po prostu późno, jest to racja, bo w zasadzie już się robi ciemno. Tu jest może kwestia pół godziny do godziny maksymalnie, już będzie po prostu noc. Jeszcze jedna rzecz na temat tego jeziora, którą warto przytoczyć. Tak czystej wody jak tutaj nie trafiliśmy jeszcze nigdzie wcześniej po prostu w Snowdonii, także jest fajnie. Witam, jest to czwarty dzień naszej wędrówki. Jak widzicie, jest piękna pogoda. Sami sobie zobaczcie. W zasadzie wszystko, co chcieliśmy zrobić, już jest zrobione. Nie licząc tego Tryfanu nieszczęsnego. Dlatego postanowiliśmy spędzić tutaj chwilę. Jakąś godzinę, może dwie. Także na spokojnie po prostu nigdzie się nam już nie spieszy. Jeszcze jedną noc zapewne spędzimy w Snowdonii. Być może jeszcze jedną noc nad morzem, oceanem. A resztę po prostu będzie koniec. Zobaczcie sobie, jaka jest okolica tutaj, bo jest naprawdę genialnie. No sami sobie zobaczcie, woda, góry, piasek. Czego więcej do szczęścia potrzeba człowiekowi. Jest już po godzinie 12, wyruszamy w końcu. Idziemy przez górę Y Garn, jakoś tak. A teraz wam pokażę, bo właśnie możecie zobaczyć sobie jezioro Llyn Ogwen, jakoś tak. Przez które przechodziliśmy wczoraj, ja czego wam nie pokazałem. To jest właśnie tam dalej. Nie chcę mówić nic naprzód, ale tak mi się wydaje, że ta góra Y Garn, jakoś tak, to chyba będzie po prostu ostatni szczyt, jaki zrobię podczas tej wędrówki. Ale to się jeszcze wszystko okaże.
Góry, które widzicie przed sobą, idąc od lewej strony, pierwsze po lewej to jest Tryfan. Tam dalej jest przełęcz bez nazwy, na której wczoraj byliśmy. Idąc dalej macie szczyty, którymi szliśmy wczoraj, to jest Glyder Fach. Idąc kolejno aż do Glyder Fawr. No, już jesteśmy praktycznie na szczycie. W ogóle co warto zaznaczyć, pierwszy raz mi się zdarzyła góra, żeby wychodząc po niej trzeba było normalnie jak pies, kurde, na czworakach wychodzić. No sami sobie zobaczcie, jaki tu jest spadek. No, sami widzicie. Jestem już na szczycie, zaraz wam pokażę, jak tu wszystko wygląda z tej strony. Właściwie nie zobaczycie nic nowego, bo te widoki, które teraz ja widzę, no to już wcześniej wy też widzieliście. Sami sobie zobaczcie. Idąc od lewej mamy znowu Snowdon. I dalej patrzymy wszystkie góry. Tamto miasto na dole to jest Llanberis. A na horyzoncie jest już ocean. Właśnie schodzimy z Y Garn. Wejście na tą górę zajęło nam jakieś półtorej godziny. Co wydaje się chyba dobrym czasem. W tej chwili będziemy się kierować do tego jeziora tam dalej, które się nazywa Llyn Clwyd, czy jakoś tak. Musimy się zatankować, jeśli chodzi o wodę, bo się nam kończy. A resztę będziemy się kierować w tamtym kierunku. Po prostu schodzimy w tej chwili do drogi i będziemy widzieć, co dalej. Jak widzicie, jestem już właśnie nad jeziorem. Okolica fajna, woda ciepła. Także nic, tylko sobie pochodzić. Dobra, koniec przerwy. Czas ruszać dalej. Jeszcze dobry motyw, co tutaj zauważyłem. Ja skromnie wypiłem tylko kawę, kawałek czekolady zjadłem. A koło nas gościu się rozbił, który kurde całą kuchnię ze sobą przywiózł. Także gotował sobie makaron, coś tam kurde smażył i tak dalej. Także gościu na wyprawy wyposażony. Postanowiliśmy jednak wybrać się do Llanberis. Jesteśmy w zasadzie koło miasta już i po drodze zauważyliśmy, jest tu zamek jakiś, już wam go pokazuję.
Nie jest mi wiadome nic na temat ewentualnej historii tego zamku czy coś, to najwyżej tam wkleję sobie co, czy coś, to po prostu sprawdzicie. W tej chwili idę tam, do tego zamku, także jakieś ujęcia jeszcze coś tam pokręcę i tak dalej. No. Widzicie, nawet nie wiedziałem o tym, ale wychodzi na to, że z Llanberis jest właśnie stacja dolna kolejki na Snowdon. Sami sobie zobaczcie. O, widzicie? Witam. Sytuacja wygląda następująco. Jest piąty dzień naszej wędrówki. Wczoraj wieczorem nic nie nagrywałem, bo po prostu spieszyło się nam, szukaliśmy miejsca na nocleg i rozbyliśmy się koło wsi Llanberis. Spaliśmy koło czegoś w rodzaju wysypiska, gdzie były góry łupku oraz złom, tak, bo znalazłem samochody stare, zerdzewiałe. W tej chwili wróciliśmy się do punktu wyjścia, jesteśmy w mieście Porthmadog. Jako że mamy jeden dzień, praktycznie cały wolny jest dopiero po godzinie 12, postanowiliśmy spędzić po prostu ten dzień nad oceanem. Także już Wam pokazuję, jak tutaj wygląda cała okolica. Postanowiłem dzisiejszą noc spędzić tutaj, w okolicy tej plaży. Zaraz będę szukał jakiegoś miejsca dobrego do spania. Jak widzicie, zaraz Wam pokażę, zaczął się odpływ. Wody już prawie w ogóle tutaj nie ma. Patrzcie. Co przed chwilą widzieliście scenę, którą kręciłem wcześniej, ona była kręcona jakąś godzinę temu. Tutaj wszędzie jeszcze była woda, w tej chwili tej wody nie ma i cały czas odpływa. Dobra, okazuje się, że jednak trochę survivalu będzie na tym filmiku. Okazuje się, znalazłem bardzo dużo małży. One tutaj wszędzie są dosłownie, zobaczcie sobie, poprzyczepiane. O, już wam nawet pokażę. Widzicie? Tu jest jeden. Trochę ich uzbierałem, także zaraz wezmę je i ugotuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, spróbuję zjeść i wtedy wam powiem, jak to smakuje. Na przyrządzenie ich w tradycyjny sposób nie mam w tej chwili szans, ale za to będę mógł spróbować w sposób bardziej survivalowy, czyli po prostu ugotuję je i zobaczymy za chwilę, co z tego wyjdzie. Wszystkie małże wylądowały w morskiej wodzie i w tej chwili będę je gotował przez kilka minut. Przede wszystkim, co rzuca się od razu w oczy, a raczej do nosa, jest to, że śmierdzi to wszystko. Czyli zapewne wino i te wszystkie inne dodatki służą głównie temu, żeby po prostu pozbyć się zapachu. No ale nic, spróbujemy jednego.
Lepiej róbcie to w domu, bo nie jest zbyt dobre. Witam, jest szósty dzień rano. Czas wracać do domu. Zaraz wam pokażę, jak spałem tej nocy. Kamerzysta był rozłożony w tym miejscu namiotem, a ja spałem sobie o tam. To akurat było dobrym pomysłem, bo wiało w sumie tej nocy, a jak widzicie, byłem osłonięty. Co do wniosków, jakie wysnułem z tej całej wyprawy, zapraszam na mojego bloga, tam wszystko będzie opisane. No i co? Do zobaczenia wkrótce.